Zawsze chcesz dla swoich dzieci tylko tego, co najlepsze, a one chcą coś z czekoladą. Na szczęście jest Monte firmy Zott. Dużo zdrowego mlecznego kremu z orzechami laskowymi i przepyszną czekoladą. Porcja w samci. Monte firmy Zott. Mały czekoladowy deser na wiele pięknych dziecięcych chwil.
Jaka piękna czerń. To coś nowego?
Nie, wybrane w Perwollu Black Magic. I to jest nowość.
Perwoll Black Magic, jedyny, który zawiera specjalny Black Fix. Zatrzymuje czarne i ciemne barwniki we włóknach, kolory pozostają więc intensywne, jak nowe. I czujesz się świetnie.
Też spróbuję tej magii.
Perwoll Black Magic, twoje czarne ubrania zawsze jak nowe.
30 sekund. Jaka ona piękna.
Jeden dzień może zmienić całe życie. Przez całkowity zbieg okoliczności nowojorska kosmetyczka wyjeżdża do Europy i rozkochuje w sobie wschodnioeuropejskiego dyktatora. Frank Drescher i Timothy Dalton w filmie Piękna i Borys Bestia. Dziś o 16:50.
Indie są piękne. Warto dla nich umrzeć. Lepiej być Angielką albo Hinduską. Mieszańców nikt nie lubi.
Kiedyś to były czasy. Kiedyś to były gwiazdy kina. Kiedyś naprawdę zdarzyła się ta historia. Queenie od 2 stycznia w Polsacie.
Ewunio, ja kocham cię. Od pierwszej chwili, kiedy cię poznałem, a potem z każdą chwilą coraz bardziej. Czy wyjdziesz za mnie?
A lekarz, ten, który przeprowadził usunięcie ciąży, niczego pani nie mówił?
Nie.
To nie był uczciwy człowiek.
Adam, Adam, że ty kogoś masz, co?
Wiele kobiet. Jeszcze się na żadną nie zdecydowałem. Ale na pewno każdą z nich wolę bardziej od ciebie.
Adam i Ewa. Poniedziałek o 20, w środę i czwartek o 25.
Proszę zaczynać.
Połączymy się na żywo z Karpaczem.
Aby zrealizować połączenie międzymiastowe.
Aby zrealizować połączenie międzymiastowe, proszę wybrać 0, a następnie numer.
Każdy może mieć kłopot z długim numerem międzymiastowym. Skorzystaj z łatwej międzymiastowej w TPSA. Ona wybierze prefiks 1033 za ciebie. Dzwoń jak dawniej.
Może jakiś teleturniej poprowadzę, bardzo proszę! Chociaż teleturniej!
Pop łączy z ludźmi. W Europie.
Włącz system lądowania i przesuń poziom morza. Minus 60 metrów.
Terroryści znowu dają o sobie znać. Tylko Bruce Willis może zapobiec gigantycznej katastrofie lotniczej.
Masz nawalone we łbie.
Zdany na własne siły, nie przebiera w środkach. Doskonałe kino akcji. Szklana pułapka 2. Dziś o 20.
Marzysz o sławie Kai czy Piaska? Masz już 16 lat, ale nie więcej niż 28. Śpiewasz, masz talent. Nie wiesz, jak nagrać swoją pierwszą płytę solową? Tylko z nami masz szansę wziąć udział w castingu, zaśpiewać i wygrać kontrakt płytowy. Już niebawem największe wydarzenie medialne roku. Idol.
Witaj, moja hałaśliwa żono! Witaj, mój hałaśliwy mężu!
Drodzy widzowie Polsatu, mamy dla Was specjalny konkurs związany z nowym serialem komediowym Kocham Klarę, opowiadającym o perypetiach młodego małżeństwa Klary, jej męża Kuby i ich przyjaciołach. Aby zakwalifikować się do dalszej gry, należy prawidłowo odpowiedzieć na pytanie, czy serial Kocham Klarę emitowany jest w soboty o 20:30? Odpowiedz na to pytanie, wysyłając SMS-a o treści tak lub nie pod numer 7943. W naszym konkursie jest o co walczyć. Można w nim wygrać wspaniały sportowy samochód, w którym bezpieczeństwo gwarantuje ABS i EBD oraz poduszki powietrzne czołowe i boczne, a także specjalne kurtyny powietrzne. Oprócz samochodu zwycięzca otrzyma masło dobre dla całej rodziny. Szczegóły konkursu w gazecie Telewizji Polsat.
Lat. Tomek, urrysie! Tomek.
On jest Tomek.
Tak. A jak wasz piesek? Urósł?
Dobra herbata. To przecież Saga.
Ten smak trudno zapomnieć. Saga był u nas rodzinny.
Przeżyj jedną z najwspanialszych historii, opowiedzianą jak nigdy dotąd. Zobacz najnowszą ekranizację powieści Aleksandra Dumas, wzbogaconą o imponujące sceny walki. D'Artagnan, widowiskowy film o przygodach słynnych muszkieterów. Catherine Deneuve, Mena Suvari, Stephen Rea, Tim Roth i Justin Chambers. W filmie D'Artagnan. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Välkomna till det internationella kulturprogrammet Baren.
Witam polskich telewidzów programu Bar.
Very good Polish, thank you.
Very good Swedish.
Bar to nowy do tej pory niespotykany w Polsce pierwszy naprawdę interaktywny reality show.
Bar to program, który osiągnął rekordową oglądalność w wielu krajach.
A już od marca będzie go można zobaczyć w telewizji Polsat.
Bar to dokumentalna opowieść o przetrwaniu w wielkim mieście.
Witam polskich telewidzów programu Bar.
Weź udział w castingu, wysyłając SMS pod numer 7984, w treść wpisując hasło BAR.
30 sekund. Jaka ona piękna.
Jeden dzień może zmienić całe życie. Przez całkowity zbieg okoliczności nowojorska kosmetyczka wyjeżdża do Europy i rozkochuje w sobie wschodnioeuropejskiego dyktatora. Frank Drescher i Timothy Dalton w filmie Piękna i Borys Bestia. Dziś o 16:50.
Malcolm? W porządku? Wiecie, czemu warto być dzieckiem? Z tego się wyrasta.
W tym domu wszystko może się zdarzyć. Malcolm jest po prostu nieprzewidywalny. I kocha go cały świat. Zwariowany świat Malcolma od 30 grudnia w Polsacie.
Chyba się starzeje.
Czas już na półfinał. Przed nami jeszcze jeden gracz.
Gdzie zgubiłaś swoją gwiazdę?
Został na podwórku, żeby mu przechodnie mogli gratulować.
Karol Krawczyk przy telefonie. W czym mogę pomóc?
Dzień dobry, mówi pani Krawczyk. Kiedy wyniesiesz śmieci?
Uwaga! Wielki zastrzyk dobrego humoru. Jak wygrać teleturniej, zapracować na awans i urządzić w M3 pole golfowe. Czyli Karol Krawczyk ukochanym mężem i zięciem. Na prześmieszne przygody rodzin Krawczyków i Norków zapraszamy w każdy wtorek już od stycznia.
Kamery wideo są dzisiaj wszędzie. Pokażemy wam zarejestrowane nimi zdarzenia. Czasami poważne, czasami zabawne, ale zawsze prawdziwe. Oglądacie desperacką walkę o życie. Oto jeden z myśliwców tuż po powietrznej kolizji. Widzimy, że stracił połowę lewego skrzydła i prawie cały statecznik ogonowy. Pilot usiłuje utrzymać samolot w górze. Znajduje się 65 mil od bazy. Mówi wieży kontrolnej, że stracił sterowność. To nie wszystko. Konwojowy samolot zawiadamia bazę o dodatkowych uszkodzeniach myśliwca. Dym i opary w kabinie pilota F-18. Generator się pali. Myślę, że zaraz wyjdzie. Myśli, że pilot wyskoczy na fotelu wyrzucanym. Myślę, że opuści samolot. Ale pilot nie chce się poddać. Jestem 4 mile od celu. Proszę o 3-2. Chcę wylądować i prosi wieżę o pomoc. Wieża Oceana. Jednakże pas startowy 3-2 jest zajęty. 3-2 jest zajęty? Tak. A co z lewym? Także zamknięty. Ale sytuacja jest awaryjna i samolot podchodzi do lądowania. Wieża. Jesteśmy na końcu 3-2, to lewy pas. Samolot ląduje na lewym pasie 3-2. Odważny pilot powiedział telewizji, że stracił sterowność w lewej części myśliwca. Samolot nie miał większych uszkodzeń i leciał w miarę dobrze, biorąc pod uwagę, że stracił połowę skrzydła. Pamiętajcie, że to była powietrzna kolizja. Drugi myśliwiec stracił stożek ochronny rakiety, a jego szczątki uszkodziły silnik. Jednakże ten pilot także nie chce się poddać. Wieża widzi go na ekranie monitora. Mam cię na radarze. Pilot chce sprowadzić samolot na ziemię. Proszę o zezwolenie na lądowanie. Telewizyjne kamery zwracają się teraz na drugiego pilota, który opowiada o kolizji i o locie bez osłony kabiny.
Wiał silny wiatr. Zderzyliśmy się z prędkością około 350 węzłów. Nieźle nami zakręciło.
Dyktator pewnego latynoskiego kraju ginie w niewyjaśnionych okolicznościach.
To było rewelacyjne. Mam dla ciebie rolę. Co się z nim stało? Atak serca, za dużo wypił.
Jego miejsce zajmuje sobowtór, dyktator z Paradoru, w piątek o 21:00.
Bond. James Bond. Coś zakłóca lot rakiet wystrzeliwanych z Cape Canaveral.
Pierwszy z cyklu awanturniczych filmów o tajnym brytyjskim agencie 007. James Bond będzie musiał stawić czoła złowieszczemu Chińczykowi zwanemu Dr. No.
Martini wstrząśnięte, lecz niezmieszane.
Już w sobotę, 5 stycznia o 21:05.